Cześć, witajcie, witam Was bardzo serdecznie w tym materiale. Witam Was dzisiaj recenzja i rozpakowanie nakładek PRISMA Blue Blocking Clip-On z filtrem LITE. Są to nakładki na okulary blokujące niebieskie światło. Także tak prezentuje się ich opakowanie. Tak ono wygląda. No i cóż, teraz Wam je rozpakuję. Także teraz rozpakuję yy, po prostu te nakładki z tego opakowania. Także zobaczymy, co tam jest w środku. Wpierw od razu mamy papierologię jakąś, ale to zostawimy sobie na później. Tutaj same nakładki nasze. Kolejna papierologia. No i już puste pudełko, także tyle znajdziemy w opakowaniu. Także pokażę Wam, co jest w środku. A powinny tutaj być nakładki, etui i oczywiście ścierka. Etui tutaj mamy. Tutaj mamy same nakładki. Jest też ścierka oczywiście do czyszczenia tych okularów. Jest ona z mikrofibry. Tutaj właśnie ją mamy. Także tak to wszystko wygląda. Także to jest ścierka do czyszczenia tych okularów. Jest ona oczywiście z mikrofibry. Tutaj mamy same nasze nakładki. Tak się one prezentują. Są one oczywiście łatwe w montażu na okulary. Nasze etui, jest ono bardzo miękkie. Tak ono wygląda. No i tutaj y, mamy również naszą papierologię. Nie jest ona w języku polskim. To przypuszczam, że jest certyfikat odnośnie tych nakładek. No i to najprawdopodobniej jest instrukcja ogólnie do tych nakładek. Także tak to wygląda. Niestety nie jest to w języku polskim, także tutaj ogromna szkoda. Ale za to jest to też w języku angielskim, także pewnie sporo z Was zrozumie, co jest napisane w tej instrukcji. Ale generalnie na stronie sklepu E M, E M F Boosters, tam gdzie właśnie można zakupić takie nakładki w Polsce, tam jest mniej więcej napisane, mm, napisana taka, jakby to powiedzieć, instrukcja w skrócie. Także tak to wygląda, tak wygląda ta instrukcja.
Certyfikat Wam już chyba pokazywałem, ale Wam pokażę jeszcze z drugiej strony też. To jest, tak się to prezentuje właśnie. Także tak prezentują się nakładki zamontowane na okularach. Tak to wygląda. Montaż jest banalnie prosty, zajmuje on parę sekund. Także pokażę Wam, jak to zamontować. Tak. I na okulary montujemy. Już mamy takie nakładki zamontowane. Także jak widzicie, montaż zajmuje parę sekund i jest bardzo prosty. Warto również zaznaczyć, że nakładki się obracają. Także tak to wygląda. Także teraz Wam trochę ogólnie opowiem o tych nakładkach. Yy, zapewniają one bardzo dobrą ochronę przed światłem niebieskim w zakresie do pięćset N M. Odfiltrowane jest dziewięćdziesiąt pięć procent światła. Zapewniają one również dobre odwzorowanie kolorów dzięki większej przejrzystości w zakresie do pięćset N M. Są one polecane do użytku w sztucznym oświetleniu o mniejszym natężeniu światła niebieskiego również za dnia i wtedy, gdy wymagane jest dobre odwzorowanie kolorów. Warto też zaznaczyć, że te nakładki to nie jest to samo co inne nakładki konkurencji. Są to nakładki PRISMA zaprojektowane i certyfikowane przez znanego na świecie fotobiologa i lekarza medycyny doktor Aleksandra Wunscha. W procesie produkcji wykorzystuje się najnowsze technologie filtrów optycznych oraz precyzyjne sprzęty pomiarowe. Także no, pierwsza klasa, to naprawdę są bardzo wysokiej jakości nakładki. Nie będziecie żałować, jak je zakupicie. Są one lekkie i wytrzymałe. Pasują do bardzo dużej gamy okularów. Są bardzo dobre. W zestawie jest też ścierka, etui, same oczywiście nakładki, papierologia, także wszystko, co potrzebne, mamy w zestawie. Nakładki też nie są jakoś mega drogie, bo obecna cena w sklepie e m f boosters kropka p l wynosi dwieście jedenaście i dziewięćdziesiąt osiem złotych. Także no cena nie jest jakaś ogromna, no ale no jest ona jednak spora, ale myślę, że warto y, naprawdę zainwestować w takie nakładki, no bo jednak y, monitor komputerowy czy telefon uszkadzają ten wzrok. Także myślę, że warto w takie coś zainwestować. Także y, tak to wygląda. Y, moim zdaniem tak naprawdę jedyne y, wady y, samych tych nakładek y, są no generalnie nie jakieś duże, no ale myślę, że warto tutaj je przetoczyć. Po pierwsze, y, cena. Y, jak wcześniej Wam mówiłem, no cena to jest około dwieście złotych. No, czy to dużo, czy to mało, sami to ocencie. Dla jednego to może być mało, dla drugiego średnio, dla innego to w ogóle bardzo dużo. No, ja myślę, że jak na taki produkt, to to jest cena no, adekwatna do tego, co on jednak oferuje. Druga wada tak naprawdę tego produktu to jest też no, tak naprawdę wygląd, bo jednak jakbyście z tym tak chodzili w jakimś miejscu publicznym czy coś, no to możliwe, żeby się na was ludzie jednak patrzyli, no bo jednak nie wygląda to jakoś mm, tak codziennie. Myślę, że tutaj jakbyście chodzili w, z tym jakoś po mieście, czy na przykład w pracy, czy coś, to jednak lepiej zastosować po prostu okulary z takim filtrem, bo jednak one wyglądają no tak bardziej, bardziej po prostu normalnie, jakby to powiedzieć. Nakładki to oceniam pozytywnie, są bardzo dobrym produktem, na pewno się na nich nie zawiedziecie. Światło niebieskie jest obecnie w naturze wyłącznie za dnia i pochodzi głównie ze słońca. Po południu aż do zmroku dominują ciepłe, czerwone barwy. Nasz organizm, w szczególności układ hormonalny, jest bardzo wyczulony na zmiany barwne oświetlenia. Dlatego między innymi rano jest nam potrzebne właśnie naturalne światło niebieskie, aby właśnie no, mieć takiego powera i dać organizmowi znak, że już się rozpoczyna dzień i że pora się wybudzić.
Współczesne, energooszczędne źródła światła, na przykład yy, ekrany yy, komputerów, tabletów, telewizorów, smartfonów i tak dalej, świecą światłem o bardzo yy, dużej zawartości barwy niebieskiej. No naprawdę to ta yy, właśnie barwa niebieska to, to jest yy, główna właśnie zawartość. Tym samym mocnym yy, niebieskim światłem yy, świecą na przykład latarnie miejskie, bądź na przykład oświetlenie y, samochodów, lampy po prostu samocho- samochodów. Także no, to nie tylko są te źródła, nie, nie tylko te właśnie mm, komputery, telefony to emitują, tylko też różne, różne po prostu yy, no, różne rzeczy, które są na co dzień w przestrzeni publicznej. Aby funkcjonować optymalnie wieczorem, potrzebujemy światła o małej jasności, yy, pozbawionego barwy niebieskiej, która jest dla organizmu sygnałem silnie pobudzającym. Yy, Stymuluje yy, produkcję kortyzu- kortyzolu i zamyka wytwarzanie melatoniny, hormonu snu, upośledzając między innymi sen, regenerację i odporność. W takim moim odczuciu po dwóch tygodniach, mniej więcej dwóch tygodniach użytkowania tych nakładek, to faktycznie wszystko działa. Te nakładki działają bez żadnego problemu. I jak korzystam z monitora po prostu komputerowego, czy tam ze smartfonu, to mam zawsze te nakładki nałożone po prostu na okularach i tak korzystam. I nie wysychają mi oczy, nie, nie pieką mnie, nie bolą mnie. Yy, także no, no, naprawdę różnica jest ogromna, bo wcześniej jak nie stosowałem tych nakładek, to mnie często piekły oczy i mi wysychały i musiałem po prostu co około tak trzydzieści czterdzieści minut po prostu odchodzić na mniej więcej dwie trzy minuty od, yy, od monitora i po prostu patrzeć w jego stronę i tak zamykać, otwierać oczy, żeby sobie je po prostu yy, odświeżyć, jakby to powiedzieć. Także no, różnica yy, w moim takim, yy, w moim takim odczuciu no, jest ogromna, naprawdę. Yy, zauważyłem też, że ogólnie u mnie, yy, jak chodzi o wzrok, się poprawiło, bo wcześniej, yy, jak nie stosowałem właśnie tych nakładek, bo ich jeszcze nie miałem, yy, Często też nie widziałem jakoś bardzo dokładnie, a jak stos- już właśnie po stosowaniu tych nakładek to zauważyłem, że nawet jak tam z pięć czy dziesięć minut korzystam bez tych nakładek z monitora, to mnie nie pieką oczy, nie wysychają mi aż tak bardzo jak wcześniej. Wcześniej jak korzystałem nawet z dziesięć minut z monitora, no to, to już miałem jakieś symptomy właśnie różne, że mnie tam piekły oczy, różne takie rzeczy. A teraz nawet jak z dziesięć minut korzystam bez tych nakładek, bo na przykład mam je w innym pomieszczeniu akurat, a mi się nie chce po nie iść, to mnie nie pieką te oczy, nie? Bo już mi się wzrok właśnie poprawił od, yy, po stosowaniu tych nakładek. Także no, w moim odczuciu one naprawdę pomagają i yy, to nie jest żadne oszustwo. Yy, moim zdaniem warto je zakupić, ja je bardzo polecam. Yy, okulary czy nakładki mm, blokujące niebieskie światło to naprawdę mm, bardzo dobra rzecz. Tylko pamiętajcie, by rano mniej więcej z pół godziny na słońcu bez okularów przeciwsłonecznych, na przykład w drodze do pracy, szkoły, nie korzystać z tych nakładek czy tam okularów, aby oczy miały impuls, że zaczął się już dzień. Jest to bardzo ważne, by utrzymać prawidłowy cykl dobowy. Także dziękuję bardzo za oglądnięcie tego materiału. Pa, cześć.